Cześć, tu znowu Mejos. Witam w kolejnym odcinku Let's Play Final Fantasy. Tak sprostowując do poprzedniego odcinka, kupiłem dla białego maga te dwa czary, Protery i Invisre, a dla naszego wojownika kupiłem Mithril Sworda. Także dzisiaj wybieramy się do Mount Gulg, wulkanu. Oczywiście po drodze musi nam przeszkodzić troll. Okej. Dzięki oto tej łódce możemy sobie pływać po tej rzece i być atakowani przez hydrę i krokodyle. <clears throat> Tak, bijcie wojownika. No. Au. Ich ataki trochę bolą. Jakby nie było. Gdzie oni są? Krokodyl. No, tak jak każdy potwór wodny jest słaby na elektryczność. I hydra. Ona z drugiej strony nie jest. To jest ciekawe. Okej, dajemy się do góry. Znowu do góry i teraz w lewo. Za niedługo powinniśmy widzieć wulkan. O, oto i on. Ech. Seriously? Gobliny? Dobra. Okej, nowością od tego momentu będą takie oto pola, po których jeżeli będziemy chodzić, to całe nasze party traci jeden punkt życia.
Ale bonusem tego, że otrzymujemy tutaj obrażenia, to chodząc po takich kratkach nie atakują nas potwory. <clears throat> To jest jeden labirynt ze skrzynkami, także przejdziemy się tędy. Fire Hydra. Goodbye Hydra. Ambush. Czy mi się zdaje, czy już kiedyś walczyliśmy z takim zestawem przeciwników? A tak, przy jakiejś skrzynce. No. Wykończcie ich i idziemy dalej. Mamy tyle skrzynek do zebrania. 1000 złota. Fire Elemental. Tak jak w poprzednim dungeonie były Earth Elementale, tak tutaj są Fire Elementale. Oni są wrażliwi na zimno. Ty możesz podleczyć jego, a ty użyjesz Blizzary. O ile nasi wojownicy ich prędzej nie zabiją. Boom. No. <clears throat> Mithril Helmet, który już chyba mamy, o ile dobrze pamiętam. Tak. Małe leczenie. Kolejna skrzynka. I kolejna walka z Fire Elementalem. Au. Kolejne pieniążki. Okej. Idziemy dalej. Tam już kolejna skrzynka na nas czeka. Horn Devil. Kolejny nowy przeciwnik, który tak naprawdę jest gargulcem o zmienionym kolorze. I oni też są, jak praktycznie wszystkie potwory w tym dungeonie, wrażliwi na zimno, także no, używają pierwszego poziomu czaru ognia.
To ich powinno zabić. Jednak nie. Okej. Także kierujemy się w stronę kolejnej skrzyni. W drodze czeka nas pewnie wiele niebezpieczeństw, jak na przykład ta hydra, która padnie na jedno uderzenie. O, Red Fang. Gdzie to będzie? No, to jest przedmiot, który pozwala nam rzucić czar drugiego poziomu ognia. Fire. <clears throat> Ale przedmioty te mają to do siebie, że nie mają przelicznika. Każdy z magów dostaje Magic Level 6. A także inteligencja 37. Także im większy poziom naszego maga, tym większe obrażenia, nawet z czaru pierwszego poziomu. A ten przedmiot używa niższych możliwych obrażeń, dlatego ja ich raczej nie używam. Ach, źle poszedłem. Muszę się wrócić po tą skrzynkę. Dajcie mi chwilę. Także w skrzynce jest Great Sword. Zobaczmy, czy nie jest on lepszy. Great Axe, Great Sword. Lekko mniejsze obrażenia. Trochę większy celność. Jest dobry przeciwko wielkim potworom, gigantom. Dobra, jak będziemy walczyć z gigantami, to go założę. Okej, kontynuujemy nasze zbieranie skrzynek. Pełno potworów dzisiaj w tym wulkanie. Okej, teraz walka z Fire Elementalem. Kasa. Więcej kasy. Kolej. Tu, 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 tu. Przed nami pokój z bardzo dużą ilością skrzynek. Już parę... Oho, pyroliski. One są... O właśnie. Mam nadzieję, że nie zginie. Uch. To jest czar, który może nas albo unieruchomić, sparaliżować, albo zabić natychmiast. Pozbywać się ich należy jak najszybciej.
Nie zgiń, nie zgiń. Fuck. Okej. Nasza drużyna jest pozbawiona wojownika. A ja chyba nie mam żadnego Phoenix Downa. Także zbiorę te skrzynki. Co będzie teraz trochę trudniejsze. I cofnę się do miasta, żeby go wyleczyć. Mithril Gloves, Mithril Helmet, High Potion, Tent, Kasa, walka, Lava Worm. Ciekawe, czy to przeżyjemy. Okej. Kasa, kasa, antidotum, więcej kasy. Kolejna walka. I tu zaczyna się problem. Moja drużyna właśnie wbiła level, przez co mój wojownik jest... O. Moi magowie wbili level. A wojownik i mnich są level niżej z jakiegoś powodu. Pełno walk. Mithril Shields, Mithril Axe. Wszystko dla wojownika. O Boże, nie wierzę. Nie muszę się wracać do miasta. Gdzie to jest? Uff. Teraz go wyleczyć.
Tak, pyroliski działają praktycznie w takiej samej zasadzie jak Cockatrice z poprzedniego dungeonu, tylko że tam miałem szczęście i żaden z nich mnie na raz nie zabił. Ale szczęście niekiedy się wykorzystuje. Okej. Dobrze, że zdobyliśmy antidotum. Zdałem sobie teraz sprawę, że nie wyekwipowałem naszego wojownika. To jest gorsze. Mithril Helmet już mamy. Mithril Mail. Sporo mniej obrony, ale dużo więcej uniku. A zobaczymy, jak to będzie działać. I tu jest to samo. Okej. Ilość potworów w tym wulkanie jest przesadzona. Czasami walczy się dosłownie co dwa kroki, tak jak teraz. Matko Boska. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to zaczyna mnie irytować. Naprawdę, co dwa kroki walka? Jeszcze źle poszedłem. Niech to szlag. To było ciekawe. Jak trafiałem na walkę co dwa kroki, tak przeszedłem prawie cały ten pokój bez trafienia na żadną. Okej, idziemy dalej. Tu już nigdzie nie wchodzimy, bo już obeszliśmy cały ten labirynt. Tu, tu. Na tym poziomie chyba nie ma żadnych skarbów. Zawsze się tu gubię. Ech.
I mamy nowych przeciwników, Hellhoundy, które nie są jakieś mocne. Zobaczmy. Wszystkich nowych przeciwników, których tu dzisiaj spotkaliśmy. Gdzie jesteście? Horn Devil. 94 życia. Słaby na nic, czyli dlatego zimno na nich nie działało. Odporny na ogień, zimno. A. Dobra. Ognisty potwór odporny na zimno. Pyrolisk. To są ci dranie, którzy potrafią zabić jednym atakiem. Mają tylko 44 HP, także idzie ich łatwo zabić i są wrażliwi na czary mrozu, także jeżeli czarny mag szybko zareaguje, to da się uciec. Znaczy pokonać ich w miarę szybko. Fire Elemental. Pan, który strzeże praktycznie każdej skrzynki. No i jest wrażliwy na lód, a odporny na praktycznie wszystko. Fire Hydra, która zostawia nam Red Fang. Trochę bezużyteczny przedmiot. Lava Worm. Daje dużo expa. I też wrażliwy na lód. Hellhound. To są te pieski, z którymi przed chwilą walczyliśmy. Również są wrażliwe na lód. Okej, w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja się z wami żegnam. Na razie.